Dwie kamery sportowe firmy Rollei, które wizualnie różnią się tylko kolorem. Model 8S Plus jest w kolorze czarnym, model 9S Plus w kolorze szarym. Co zatem różni te dwie kamery? I która z nich jest lepsza? Zapraszam do oglądania. Pełne testy tych, a także innych kamer można zobaczyć na kanale. A dziś zapraszam na porównanie. Kamery Rollei model 8S Plus i 9S Plus to urządzenia niemal bliźniacze. Główna różnica to rodzaje zastosowanych matryc. Model 8S Plus posiada 13-megapikselową matrycę Sony IMX278 w rozmiarze 1 na 3,06 cala i proporcjach 4 na 3. Rozmiar pojedynczego piksela to 1,12 mikrometra. Model 9S Plus 8,5 megapikselową matrycę Sony IMX317 w rozmiarze 1 na 2,5 cala i w proporcjach boków 16 na 9. Rozmiar pojedynczego piksela to 1,62 mikrometra. Większy pojedynczy piksel w kamerze 9S Plus daje nadzieję na lepszy obraz. Różne matryce mają też wpływ na różne możliwości zapisu rejestrowanych filmów. Dziewiątka rejestruje filmy w rozdzielczościach 4K w 60 i 30 klatkach na sekundę, 2.7K w 30 klatkach na sekundę, 1080 w 120, 60 i 30 klatkach na sekundę, 720 w 240, 120 i 60 klatkach na sekundę. Ósemka zaś 4K w 60 i 30 klatkach na sekundę, 2.7K w 30 klatkach na sekundę, 1080 w 60 i 30 klatkach na sekundę, 720 w 120 i 60 klatkach na sekundę. Zobaczmy, jak kamery nagrywają z włączoną stabilizacją obrazu w pochmurny dzień, kiedy światła jest mniej.
Sprawdźmy, jak kamerki się spiszą w dosyć wymagających dla nich warunkach, czyli w słoneczny dzień w lesie, gdzie duże kontrasty i duża ilość szybko zmieniających się szczegółów będą sporym dla nich wyzwaniem. Kamery umieszczone są na gimbalu, mają wyłączoną stabilizację, by móc nagrywać z maksymalną możliwą jakością obrazu. A teraz sobie możemy zrobić próbę mikrofonu. Nagrywamy kamerami Rollei Actioncam 8S Plus oraz Rollei Actioncam 9S Plus. Idziemy sobie przez zaśnieżony las. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Próba mikrofonu kamer Rollei 8S Plus oraz 9S Plus. Mamy minus 3 stopnie na dworzu. Piękną, słoneczną pogodę. No ciekawy jestem, jak sobie te kamerki poradzą w tych warunkach. No wbrew pozorom wcale nie są łatwe, aczkolwiek stworzone do nagrywania. Jeszcze raz wyliczanka 1, 2, 1, 2, 3, 4. Testujemy dwie kamery. Rollei Actioncam 8S Plus i Rollei Actioncam 9S Plus. Także tak to nagrywają one dźwięk. A teraz włączyliśmy korekcję dystorsji i zobaczymy, jak teraz sobie kamerki radzą z włączoną korekcją dystorsji. Oczywiście na gimbalu obydwie zamocowane.
A teraz mamy Full HD, 60 klatek na sekundę z wyłączoną korekcją dystorsji, także najlepsza ewentualna możliwa jakość tego obrazu powinna być. No oczywiście Full HD 60 klatek na sekundę. I tak sobie radzą. Czy radzi ta kamerka? Podejdziemy sobie do napisów i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, gimbal nam się rozładował. No to trudno. Kolejne wyzwanie, czyli nagrania nocne. Zobaczmy teraz nagrania poklatkowe. Na początek timelapsy i dla odmiany hyperlapsy. I tutaj uwaga, że stabilizacja w nagraniach poklatkowych w kamerze 8S Plus działa do rozdzielczości 2,7K, w 4K już nie działa.
Pora na podsumowanie. Ponieważ obie kamery nagrania w 4K i 60 klatkach na sekundę mają interpolowane, to postanowiłem, że nie będę się nimi zajmował. Powiem tylko to, że dziewiątka najprawdopodobniej interpoluje z 2.7K, a ósemka z 1080. Jak łatwo mogliśmy zauważyć, to w przypadku rejestracji w 30 klatkach na sekundę jakość obrazu w zakresie szczegółowości w obu kamerach jest porównywalna. Odrobinę mniej szumów i troszkę lepszą szczegółowość ma 9S Plus. Dużą różnicę widać przy rejestracji w 60 klatkach na sekundę, gdzie kamerka 8S Plus nie dorównuje do dziewiątki i jest wyraźnie gorsza. Inną przewagą dziewiątki jest niewiele, ale jednak trochę szerszy kąt widzenia. Kolorystyka w kamerze 8S Plus jest na bardzo wysokim poziomie. Natomiast w kamerze 9S Plus jest po prostu świetna, szczególnie w zakresie odwzorowywania rzeczywistych barw nagrywanej sceny. Kolory są perfekcyjnie zbliżone do naturalnych z idealnie oddanymi barwami. I to oddanie barw, jak dla mnie, jest najlepsze ze wszystkich kamer sportowych, z którymi miałem do czynienia. Automatyka ekspozycji w obu kamerach działa bardzo dobrze. W nagraniach nocnych dzięki lepszej matrycy wygrywa 9S Plus. Rejestracja dźwięku to też ten sam poziom z lekkim wskazaniem tutaj na 8S Plus. Stabilizacja w obu kamerach jest na takim samym poziomie i trudno wskazać, która jest lepsza. Menu obu kamer to ten sam schemat i styl, można powiedzieć, że to bliźniacze kopie. Która z kamerek jest lepsza? Niewątpliwie więcej atutów jest po stronie szarej kamerki 9S Plus. Czarna kamera 8S Plus będzie dobrym wyborem dla nabywców, których zadowolą nagrania rejestrowane w 30 klatkach na sekundę. A co wy myślicie o tych kamerach? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli macie pytania, chętnie odpowiem. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Już wkrótce nowe testy i recenzje. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.